Jest to bardzo przyjemne, kiedy na liście startowej jest dużo Polaków, kiedy na, przy drodze mamy polskie flagi, polskich kibiców i mam nadzieję, że cały czas to będzie szło do przodu, że Polacy będą jeździli z nami za granicę, jak i zawodnicy, także, także i kibice.
To, że, że mamy rundę Pucharu Świata w Polsce, to, to chyba wszyscy możemy być dumni i, i sądząc po tym, jak, jak się prezentujemy, myślę tu o rajdzie, o całości, to naprawdę jest co pokazać. Bardzo ciekawe trasy, aczkolwiek trudne i wielu zawodników nie do końca je kocha, ale myślę, że takie są te rajdy, że nie zawsze się jedzie po tym, co się chce, tylko trzeba jechać po wszystkim i myślę, że w naszym przypadku jest zawsze trochę lżej, bo jednak jechaliśmy, nawet jeżeli w drugą stronę, czy w jakimś innym kierunku, to już ta świadomość, że po tym piasku, który tak trzyma, czy puszcza, czy uderza w plecy bardzo mocno, jedziemy i ja myślę, że, że to jest fajny rajd i mogę śmiało powiedzieć, bo przejechałem w tamtym roku cały Puchar Świata, wszystkie rajdy i mogę śmiało powiedzieć, że jest to jeden z lepszych rajdów, jeżeli chodzi o organizację.
Mam tutaj dosyć, dosyć dużą presję. E, Wiadomo, chciałbym zająć dobre miejsce. Rajd jest, tak jak Krzysztof powiedział, dosyć trudny, jest miejscami bardzo wymagający fizycznie, nie tylko psychicznie. W sobotę długie odcinki, gdzie liczy się jakby cały czas ten równy, równy, konstans, taki równe, równe tempo.
Konstans taki, no tak.
Ale mam nadzieję, że będzie dobrze, mam nadzieję, że dojedziemy jednym samo, w jednym, w jednym kawałku, no i oczywiście na dobrym miejscu.